Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj serdecznie zapraszam na wiosenne roladki drobiowe zapiekane w mleku kokosowym ze szczypiorem. Coś przepysznego, danie bardzo proste do przygotowania, a przy tym bardzo pięknie prezentuje się na stole. Jest lekkie, naprawdę wiosenne. Gorąco zachęcam do ich przygotowania. Jeśli zechcecie to zrobić, to przepis i składniki podam jak zawsze na www.skutecznie.tv. Zapraszam. Mam tutaj 400 gramów mięsa drobiowego, w moim przypadku jest to filet z indyka, można sięgnąć także po piersi z kurczaka. Mięso kroję teraz na 8 małych kotlecików, z których następnie zrobię takie małe roladki. Zatem takie podłużne, cienkie kawałki mięsa. 8 to liczba umowna, można pokroić na taką ilość kotletów, ile chcecie roladek. Ja kroję na 8, bo taka ilość u nas się najlepiej sprawdza. I teraz każdy pasek mięsa delikatnie rozbijam tłuczkiem bądź ciężkim trzonkiem noża na bardzo płaski kotlecik, taki właśnie podłużny. Nie wspomniałam jeszcze o jednym. Mięso kroję w poprzek włókien, dzięki temu w finalnym daniu będzie takie delikatniejsze, przyjemniejsze do jedzenia, no i łatwiej je rozbić na właśnie cienki kotlet. Jak widzicie, z bardzo cienkiego paska wyszedł taki całkiem zgrabny filecik. I teraz mięso doprawiam. Najpierw sól i pieprz. Każdy kawałek mięsa z obu stron przypruszam cienko solą oraz czarnym pieprzem. Przyprawy starannie wcieram, wciskam, wmasowuję w mięso. A następnie tylko z jednej strony tej od środka, bo paski za chwileczkę będę zwijać w roladki, przypruszam cienko tartą skórką z cytryny bądź z limonki. Cytryna oczywiście wyszorowana i sparzona i tej skórki nie za dużo, tylko tyle, żeby dać taki przyjemny cytrynowy akcent. Pachnie to wspaniale i tyle skórki w zupełności wystarczy. I teraz każdy filecik od środka smaruję pastą curry. Ja wybieram czerwoną, taką średnio ostrą. Jeśli chcecie, możecie sięgnąć po zieloną lub żółtą. Na tę ilość mięsa zużyję nie więcej niż 2 łyżki pasty. Za chwileczkę zobaczę. Cienko smaruję filety od środka. Nie zużyłam całych 2 łyżek, mniej więcej półtorej łyżeczki. Pachnie obłędnie. Mięso na chwilę odstawiam na bok. Naczynie żaroodporne natłuszczam niewielką ilością masła, jakieś pół łyżeczki może. I będę w nim teraz układać roladki. Jeśli chodzi o wielkość naczynia, to takie, żeby ściśle jedną przy drugiej ułożyć na dnie roladki, tak żeby one się nie rozwijały. Zwijam zatem każdy pasek mięsa w ścisły rulonik i układam w naczyniu żaroodpornym. Szkoda, że nie czujecie, jak to pachnie. Tak to wygląda. Myślę, że jakieś 2 roladki jeszcze spokojnie mogłyby się tutaj zmieścić. Zrobiłam 8, więc trudno, jakoś będą musiały dać radę. Na tym etapie rozgrzewam już piekarnik do 180 stopni Celsjusza lub do 200 stopni Celsjusza, jeśli chcecie piec krócej. Ja piekę w 180 za to nieco dłużej, bo wtedy mam wrażenie, że mięso jest bardziej delikatne. Mam tutaj pęczek szczypiorku, mój wiosenny składnik. Szczypiorek nieodmiennie kojarzy mi się z wiosną. Nie na darmo powstało powiedzenie wesoły jak szczypiorek na wiosnę. Piękny, zielony i na dodaniu nie tylko ciekawego smaku, ale także miłego akcentu kolorystycznego.
I teraz trzeba go posiekać. Pachnie przepięknie. Część szczypiorku odkładam do dekoracji dania, resztę dodaję do zalewy kokosowej. Mam tutaj puszkę mleka kokosowego, 400 ml. Z wierzchu jak zawsze jest gęsta śmietanka, pod spodem woda. Nie wykorzystam całej puszki, będę chciała zużyć tylko 200 ml, zatem połowę. I muszę teraz dokładnie wymieszać tą śmietankę z mlekiem z dna, tak żeby ono się równomiernie rozprowadziło, żeby było płynne, tak żeby do dania dostała się dokładnie połowa zawartości tej puszki, taka równoprawna, nie sama tylko śmietanka. A pozostałą część mleka wykorzystam do innego przepisu. Pachnie wspaniale i nada daniu wyjątkowej nuty. Odmierzam 200 ml. No i teraz dodaję tutaj świeżo wyciśnięty sok z cytryny bądź limonki, w zależności od tego, po jaki owoc sięgniecie do tego dania. Nie za dużo, sok nie ma zdominować sosu ani zalewy, ma być tylko taki delikatnie kwaśny, więc myślę, że mniej więcej łyżkę, maksymalnie dwie łyżki tego soku z cytryny dodaję, nie więcej. Super. Dodaję szczypior oraz sól i czarny pieprz do smaku. Ja dam taką solidną szczyptę soli, mniej więcej 1/4 łyżeczki i naprawdę solidną szczyptę czarnego pieprzu. Dokładnie mieszam, sprawdzam smak. Można oczywiście dodać swoje ulubione przyprawy i jeśli smak mi już odpowiada, to tak przygotowanym mleczkiem kokosowym zalewam roladki. Staram się podczas tego zalewania oblać zalewą każdy skrawek mięsa, tak żeby indyk dokładnie był nią przykryty. Piekarnik już nagrzany, zatem wstawiam naczynie do rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika i piekę na drugiej półce od dołu w funkcji grzanie góra-dół przez jakieś 30-40 minut, tak naprawdę do czasu, kiedy mięso będzie upieczone i już nie będzie surowe. Czas pieczenia zatem zależy od wielkości roladek, musicie sami zdecydować. Można także piec w 200 stopniach Celsjusza, wówczas nieco krócej. Trzeba po prostu obserwować. Ja wybieram 180 stopni, bo tak jak wspomniałam, mięso dzięki temu jest bardziej delikatne. Po 30 minutach w 180 stopniach Celsjusza roladki wyglądają tak. Pięknie się zaczynają rumienić, są już dobre. Ja teraz wyjmę je na chwilę, skropię oliwą z oliwek i wstawię jeszcze na 5-10 minut, żeby to się ładnie zapiekło. Oliwą z oliwek można skropić danie na początku, tuż przed wstawieniem do piekarnika. Ja zapomniałam, więc zrobię to teraz. Po tym czasie wyjmuję z piekarnika, posypuję obficie szczypiorem i od razu, póki gorące, podaję. A pachnie po prostu przepięknie. Sos jest naprawdę przepyszny, delikatnie kwaskowy, złamany smakiem cytryny. Uważajcie, żeby tej cytryny nie dodać za dużo, bo bardzo łatwo można zepsuć efekt. Danie jest lekkie, kolorowe, wiosenne i doskonale komponuje się z ryżem, makaronem sojowym czy po prostu z pieczywem. Mam nadzieję, że Wam posmakuje. Gorąco zachęcam. Nie tylko cieszy oczy, jest także bardzo smaczne. No i jak sami widzieliście, proste do przygotowania. Smacznego!